Gwiazdkowa Niespodzianka to ogólnopolska akcja, w ramach której dzieci z rodzin potrzebujących otrzymały paczki pełne m.in. swetrów, czapek i rękawiczek. Organizatorem przedsięwzięcia na terenie naszego powiatu jest Misja Nowa Nadzieja. We wtorek 6 lutego paczkami obdarowano dzieci z Bielawy i okolic.
Ideą tych paczek, tej całej akcji ogólnopolskiej jest to, żeby te paczki trafiały do dzieci z najuboższych rodzin, czyli z takich, które istnieje prawdopodobieństwo, że nie otrzymają paczki. I my docieramy do takich właśnie najbardziej potrzebujących rodzin i tych dzieci.
Dzieci otrzymały upominki w lutym, ponieważ z opóźnieniem dotarły one z zagranicy. Jednak z tego powodu radość najmłodszych wcale nie była mniejsza. Wkrótce niespodzianki dostaną jeszcze dzieci z Pieszyc, Lutomi oraz Piskorzowa. Oprócz paczek wolontariusze misji Nowa Nadzieja przygotowali dla dzieci przedstawienie. Nie zapomniano również o dorosłych. Dla nich zagrał i zaśpiewał Szymon Zychowicz, muzyk występujący m.in. w krakowskiej Piwnicy pod Baranami.
Ludzie normalni, ludzie powszedni, ludzie rozdarci przez byt. Ludzie nieśmiali i niekonkretni, ci co nie wiedzą, jak żyć. Idźcie do nieba, jeśli jest Bóg, spójrzcie, niech zna On wasz ból. Bądźcie zbawieni, wolni od trosk, wasz jest ten świat.